Dzień dobry, witam Was na domowych warsztatach podłogowych. Dzisiaj chciałabym z Wami zrobić świąteczną kartkę. Wygląda ona mniej więcej tak. <laughs> Jest bardzo prosta do zrobienia, a że nie udało mi się wysłać kartek tradycyjną drogą pocztową i zrobię to drogą mailową, to chciałabym z Wami zrobić taką kartkę. Co nam będzie potrzebne? Taśma malarska, najlepiej taka cienka, ja nie mam cienkiej, więc będę cięła sobie drobne kawałeczki tej grubszej. Kartka, może być biała albo kolorowa. Yy, nożyczki, jeżeli nie macie cienkiej taśmy malarskiej. Mazak, ołówek, no i oczywiście farby. Zaczynamy? Zatem przyciągam mój stołeczek, aby wszyscy dobrze widzieli. Mamy to, super. Bierzemy sobie naszą kartkę papieru. O, gdzieś mi daleko poleciała. Jest. Składamy ją sobie na pół. Mamy. I teraz na niej, żeby nie było dokładnie widać, może tak się przesunę trochę. Bierzemy sobie nasz flamaster i rysujemy sobie duże jajo. Co dalej? Teraz, tak jak powiedziałam wcześniej, potrzebna nam będzie taśma malarska. Tniemy sobie takie wąskie kawałeczki. Ja, żeby nie tracić czasu, już sobie je przygotowałam, coś takiego. I zaczynamy sobie je przyklejać do naszego jajka. Tak jak Wam podpowiada Wasza wyobraźnia. O, ja sobie tutaj robię. Bardzo lubię wysyłać kartki na święta. Sprawia mi to ogromną frajdę, kiedy moi e, przyjaciele, rodzina dostają kartkę świąteczną ode mnie.
Możecie różne sobie kształty robić na tych pisankach. O, ja już coś takiego zrobiłam. Żeby wszystkie te nasze taśmy klejące razem się łączyły. Potem Wam wytłumaczę dlaczego. Już, żeby nie... Skrócę troszeczkę. Gdy już skończyliśmy wyklejać taśmą naszą, naszą pisankę, jaj, nasze jajko, które namalowaliście, to teraz bierzecie farby, pędzel, wodę. Ja mam akurat przy sobie trzy kolory: czerwony, zielony i żółty. No i przypuśćmy, wezmę sobie teraz czerwony i będę sobie malować. Maluję sobie jakiś, jaką, jakąś część, która jest tu w środku biała. Już Wam pokazuję, na czym to polega. Widzicie? Zapełniam sobie ten trójkącik. Potem wybieram kolejny trójkącik albo inny kształt, na przykład taki o, inny kształt czerwony i maluję w ten sposób. Potem jeszcze jeden czerwony, na przykład tutaj. Mogę wyjeżdżać za taśmę, bo potem jak już nam farba wyschnie, będziemy ją sobie odklejać. Mamy? To teraz wezmę na przykład, jeszcze tutaj czubek pomaluję na czerwono. Teraz wezmę sobie następny kolor i zobaczycie, co się wydarzy, kiedy skończę. Teraz wezmę sobie kolor zielony, który gdzieś tu mam pod ręką. Moja woda, moje farby. Strasznie lubię malować farbami. I tutaj mamy to. I już wykorzystam całkowicie farby. I mamy. I teraz musimy poczekać, aż nasze farby wyschną. Gdy już nasze farby wyschły, teraz będziemy odklejać sobie <clears throat> naszą taśmę. Jeżeli dla Was jest to trudne, to poproście rodziców, żeby Wam pomogli. Uwaga, uwaga, odklejam. U mnie już jest prawie gotowe.
I znowu nam się pojawiają linie. Tym razem bardzo równo. Jest. Moja pocztówka gotowa. Mam nadzieję, że Wasza też wyszła przepięknie. Pozdrawiam serdecznie.